W tym filmie zobaczysz, jakich produktów będę używał w moim najnowszym projekcie. Zapraszam. Moja najnowsza aranżacja będzie prowadzona na produktach marki AquaForest. Niektórych nawozów tego producenta już używałem w przeszłości. Spodziewam się bardzo dobrych efektów. Jako podłoża użyję AquaForest Lava Soil oraz AquaForest Nature Substrate. Nawożenie jak zawsze zacznę od potasu, czyli AquaForest K Boost. Gwarancją bujnego wzrostu roślin będzie dozowanie nawozów makro i mikro. Do podmian będę używał wody kranowej. Water Conditioner pomoże mi ją uzdatnić. W filtrze zewnętrznym umieszczę Life Biomedia oraz Carbon. Ten produkt to dla mnie nowość. Może się przyda. Zobaczymy. Oczywiście pozostałe nawozy również będą wspierać rozwój roślinności.